Samochód dostawczy Lublin. Jedynka, dwójka, trójka. Chciałem chwilę opowiedzieć o tym samochodzie, co tam o nim mniej więcej wiem, o jego zaletach, wadach, czy można go poważnie traktować jako samochód dostawczy. Najpierw spróbujemy go odpalić przy lekkim mrozie, tak około dwa na minusie. Szyby, jak widzimy, zaszronione. Włączymy tutaj masę, czyli prąd, stacyjka. Grzejemy świecę. Jest kontrolka od świecy, jest kontrolka od świecy. No i próbujemy. No i sobie chodzi. Otworzymy maskę, zobaczymy, jak ten silnik się tam w ramach zachowuje. Gdzie tutaj się otwiera maskę. O, jedną ręką nie jest tak łatwo otworzyć. Jak on tutaj ma to otwieranie? No jest jakaś tam blaszka.
No, dwieście trzydzieści osiem tysięcy przy wymianie było rozrządu. Czyli tam przebieg jakiś już ma. Silnik chodzi ładnie, miękko, nie trzęsie. Kultura pracy jakaś jest. Dobrze, wyłączymy. W Lublinku były najczęściej silniki dwa cztery, yy, wolno ssące i turbo. Co o tym silniku jeszcze można powiedzieć? Jest na pasku rozrządu, który się łatwo zmienia. Znaki są tutaj też y, czytelne do ustawiania rozrządu. Y, tak, z tego co pamiętam, na wale górny punkt się ustawia. Trzeba w środku y, otworzyć klapę i na samej górze na obudowie sprzęgła jest otwór i tam znajdziemy na kole zamachowym znak zero. Potem tutaj na pompie wtryskowej też jest ładnie taka strzałeczka, yy, która pokazuje punkt do ustawienia. I na górze na yy, wałku rozrządu też ładnie, o, gdzieś tu na górze, na samej górze w tym miejscu jest, są też punkty do ustawienia wałka rozrządu. Żeby ustawić zawory, to tutaj nie jest to takie łatwe, bo trzeba odkręcić kolektor ssący, żeby ustawić zawory. No i co, z tego co pamiętam jeszcze <laughs> chyba kluczyk, jak dobrze pamiętam, piętnaście, i który najlepiej sobie skrócić albo podszlifować. Dojście jest niewesołe tutaj do ustawienia zaworów. Ogólnie te silniki nie są może takie trwałe jak w starych Mercedesach, ale jeździ się nimi przyjemnie.
Siłę mają, elastyczność w miarę. Awaryjne są bardziej, no ale też nie tak strasznie, no ale tak uszczelki pod głowicą. Już wymieniałem kilka uszczelek. Coś i z głowicą było, ale to wina właściciela, bo pękła głowica. No tam, o te pompki paliwa, o tam co widać tą pompkę paliwa, to też trzeba czasem wymienić, bo się rozciekną albo gdzieś tam zapowietrzają potem układ paliwowy. No wycieki jak wycieki, no są w tych silnikach wycieki, no ale w których silnikach nie ma wycieków. No samochód ten ma już y, wspomaganie, czyli też się dobrze już w nim kręci. Te wspomagania raczej się nie psują. O, widzimy nawet Lucas, yy, wspomaganie hamulców, serwo Lucasa, pompka hamulcowa Girling też zapożyczyli od jakiejś firmy. A tu jeszcze do silnika wrócimy. No wtryskiwacze są takie małe, cieniutkie, typu Boscha. Nie wiem, może to nawet Boscha są. Co tam jeszcze można powiedzieć o tym silniku? No, kiedyś miałem taki przypadek, że coś tam się podziało z tłokiem, porysował tuleje. Tuleje są wymienne, ale suche. No, także w takich warunkach domowych raczej się nie wymieni. Lepiej sobie szukać silnika albo rozebrać w mak i jechać gdzieś na jakąś, jakąś prasę lub rozwiercenie. Yy, teraz może coś, co tu dalej opowiem. Może o skrzyni biegów coś powiem. Wejdziemy do środka. Skrzynia biegów. Skrzynia biegów jest taka jak układ biegów jest jak w dostawczaku takim rasowym albo w małej ciężarówce, czyli wsteczny, teraz źle mówię, jedynka do przodu, do siebie i do przodu. Potem jest Nie, moment, moment, bo nie jeżdżę tym samochodem i tak sobie zapomniałem. Wsteczny jest do przodu. Tak jak jedynka we większości aut. Potem jest jedynka taka terenowa, można powiedzieć. I potem dwa, trzy, cztery, pięć. No i fajnie by było, jakby to z dwójki przynajmniej na pusto ruszało, ale jest tu wada. Powiem, że jest to wada, bo najczęściej trzeba jednak z jedynki ruszać, tej terenowej jakby, której w zwykłych ciężarówkach na przykład się nie używa, przynajmniej na pusto, tylko z dużym obciążeniem przy ruszaniu. No ale tu trzeba, z dwójki jest ciężko, po prostu ten samochód się męczy. Najlepiej sobie z jedynki jednak ruszać. No i to już jest, te biegi wtedy są takie, takie mniej przyjemne do, do używania. Poza tym skrzynia biegów, powiem, niska kultura pracy, bo tak, płytkie są te biegi, nie są takie fajne, że wpadają tak jak we większości dostawczaków, tak czuć, że ten bieg wszedł, tylko płytko wchodzą, często z lekkim zgrzytem, czyli synchronizatory też kiepskiej jakości. Tak naprawdę nieraz ciężko, tak ma się wrażenie, że ten bieg tak ledwo się trzyma, że może wyskoczyć. Zdarza się w Lublinach, że biegi wyskakują. No i ogólnie chyba z tego co słyszę,